A to jest rozmowa Polskiego Radia dwadzieścia cztery, jest siedemnasta trzydzieści osiem. Paweł Pawłowski, witam Państwa, a ze mną Krzysztof Kukucki, reprezentant Lewicy, sekretarz stanu w Ministerstwie Rozwoju i Technologii, kandydat na prezydentka, na prezydenta Włocławka. Dzień dobry panu.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pan może być zadowolony z wyników we Włocławku, ale pytanie, czy Lewica jest zadowolona z wyników ogólnopolskich w wyborach samorządowych?
No powiedzieć, że mamy niedosyt, to jakby nic nie powiedzieć. No faktycznie te e, wyniki są dalekie od tego, czego byśmy oczekiwali. Natomiast ja to postrzegam trochę inaczej. To jest e, moment, w którym nabieramy siły. To znaczy oczywiście ten wynik jest poniżej naszych oczekiwań, natomiast my we Włocławku przeżywaliśmy dwie kadencje temu dokładnie podobną sytuację. Dzisiaj się odbudowaliśmy. Mamy we Włocławku blisko dwadzieścia siedem procent poparcia do Rady Miasta. Ja jestem w drugiej turze z poparciem powyżej czterdziestu jeden procent. To jest efekt naszej konsekwencji w dążeniu do realizacji programu wyborczego i jestem o tym przekonany, że również Lewica w kraju dzisiaj tą konsekwencję wykazuje i mając realny wpływ na to, co się dzieje w rządzie, co się dzieje w kraju, będziemy tylko rosnąć w siłę.
Włodzimierz Czarzasty mówił wczoraj wieczorem, to były najtrudniejsze wybory dla Lewicy. Ja mam wrażenie, poza Włocławkiem, o którym pan opowiada i tych niezłych wynikach, ale że dla Lewicy ostatnio wszystkie wybory są trudne.
No może nie wszystkie, ale te faktycznie były wyjątkowo trudne z kilku powodów. Po pierwsze, no, wybory do sejmików rządzą się trochę innymi prawami i, i tutaj tych kandydatów potrzeba bardzo, bardzo dużo. Natomiast no faktycznie, tak jak powiedziałem, no my mamy, no jesteśmy w momencie, kiedy, bym powiedział, odbijamy się, ale ja jestem akurat optymistą. Tak jak powiedziałem, przykład Włocławka pokazuje, że konsekwencja w realizacji programu prowadzi do jakiegoś sukcesu.
To może struktury ogólnopolskie powinny wziąć przykład z Włocławka.
Ja myślę, że nie tylko struktury naszej partii biorą przykład z Włocławka, ale też inne samorządy, inne, inne partie. Chociażby przykład mieszkań na tani wynajem, które zrealizowaliśmy w naszym mieście. Chociaż pięć lat temu no, raczej słyszeliśmy, że te nasze postulaty, ten nasz pomysł jest brany z księżyca. Nam jednak właśnie poprzez to, że byliśmy zdeterminowani, no, nie powiem, że się udało, bo po prostu zbudowaliśmy blisko pół tysiąca mieszkań na tani wynajem.
Panie ministrze, zgoda, ale ten idylliczny obraz, który pan przedstawia, mam wrażenie, że on ma się nijak do wyników wyborów ogólnopolskich, bo jednak chyba trzeba to przyznać i chyba pan to musi również przyznać, że cała koalicja rządząca, koalicja piętnastego października otrzymała od wyborców żółtą kartkę.
I efekt.
No, no to jest dość odważna teza, panie redaktorze, bo mimo wszystko, gdyby sumować e, wyniki koalicji piętnastego października, no to chyba jest to lepszy wynik. Ja nie, nie sumowałem tego, od razu mówię, ale tak na, patrząc na, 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 na to, jak to wygląda, to wydaje mi się, że chyba te wyniki są lepsze od, piętnastego, od wyników z piętnastego października.
A czy Lewica satysfakcjonuje wynik Magdaleny Biejat w stolicy?
To jest bardzo dobra prognoza. To jest tylko potwierdzenie tego, co powiedziałem przed chwilą, podając przykład Włocławka, ale mogę podać przykład chociażby Dąbrowy Górniczej, gdzie kandydat lewicowy w pierwszej turze został prezydentem, a Magda Biejat moim zdaniem bardzo dobry wynik no, odniosła.
Pan mówi dobra prognoza.
No, w, w ogóle nieporównywalne do tego sprzed pięciu lat.
Robert Biedroń mówił wczoraj, Magda pokazała nam, jak zwyciężać mamy. Czy to jest pokazanie, jak zwyciężać mamy macie w wyborach na prezydenta Rzeczpospolitej?
To jest pierwszy krok. Myślę, że Magda Biejat przepracowała tą kampanię. Zresztą ja miałem przyjemność współpracować z Magdą, nie tylko w Senacie, również w tej kampanii samorządowej. Magda była u mnie, ja byłem u Magdy, więc widziałem, jak ona ciężko pracuje, ale przy okazji jak wiele satysfakcji czerpie z tej kampanii, z rozmów z mieszkańcami, z przekonywania do siebie. I widać, że no, potrafi pociągnąć za sobą tłumy. Myślę, że to jest świetny krok w, w odbudowie chociażby siły lewicy w Warszawie, a kto wie, czy nie gdzieś dalej, bo ja bym się wcale nie obraził, gdyby, no zresztą zobaczymy. Za rok mamy wybory.
No właśnie, kto wie, czy nie gdzieś dalej. Jak daleko sięgają w takim razie ambicje Magdaleny Biejat, o których pan wie? No jeśli nie, to
Ja chcę zwrócić uwagę na pewną fajną rzecz. My kilka lat temu mówiliśmy o trzech tenorach lewicy. Dzisiaj mamy, e, oprócz trzech tenorów lewicy, mamy liderki lewicy i jest ich już więcej niż, niż trzy, bo mamy i e, e, panią minister Kotulę, i panią minister Dziemianowicz-Bąk, i właśnie
czy w tym gronie jest kandydatka na prezydentkę Rzeczpospolitej?
Magdalenę Biejat. To będą decyzje podejmowane pewnie za pół roku, może trochę więcej, przez szefów, w ogóle przez partie koalicji lewicowych, lewicowej. Natomiast wydaje mi się, że będziemy mieli w czym wybierać i będzie to kandydatura, która no, może namieszać w, w wyborach za, za rok.
Ostrożnie dobiera pan słowa, żeby nie zdradzić przynajmniej płci kandydatki bądź kandydata. A ja zastanawiam się jeszcze, czy Lewica musi trochę przemyśleć się na nowo, bo Lewica jest jednocześnie w opozycji i w koalicji. Wynik, sam pan przyzna, poza Włocławkiem oczywiście, niezbyt satysfakcjonujący. Czy nie ma pan obaw, że Koalicja Obywatelska, która gdzieś jednak skręca w lewo, będzie chciała wchłonąć politycznie Lewicę?
Ja myślę, że my już się przedefiniowaliśmy i w, czuję, że to jest takie przedefiniowanie w dobrym kierunku. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że mówimy chociażby o kwestii mieszkań i akurat kwe-, tą kwestię mieszkaniową, mi bardzo bliską, nie ukrywam, wprowadziliśmy do głównego nurtu dyskusji politycznej jako Lewica. No, nikt przed nami o tym nie mówił. W dodatku mamy dobry pomysł i jestem o tym przekonany, że kiedy zrealizujemy ten program, chociaż mamy ich więcej, chociażby temat transportu zbiorowego, czyli takie tematy bliskie naprawdę ludziom, jeżeli je będziemy realizować konsekwentnie, Pola-, Polki i Polacy zobaczą, że warto oddawać głos na lewicę, bo to jest partia, która...
Ale komunikacja to też był postulat Rafała Trzaskowskiego, który przecież jeździł w tramwajach, w metrze, z książkami, bez książek, w pustym tramwaju, pełnym tramwaju. No i jednak mam wrażenie, że te postulaty lewicowe, no typu właśnie zbiorkom, zostały bardzo mocno przez Koalicję Obywatelską przejęte. I zastanawiam się, czym Lewica się różni od Koalicji Obywatelskiej teraz.
Ja powiem tak, co innego, co innego jest mówić, że jest się lewicą, a co innego jest być lewicą. Zobaczymy w, przy głosowaniach w sprawach ważnych dla lewicowego elektoratu, jak będą głosy się rozkładać w Sejmie. Mieliśmy w ostatnich tygodniach zawieruchę chociażby dotyczącą aborcji. Tej zawieruchy mogło nie być zupełnie, gdyby sprawa została postawiona na początku stycznia czy pod koniec stycznia na forum sejmowym i byłaby przegłosowana. Więc i, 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 i mówię, co innego jest mówić, że jest się lewicowym, ale wyjdzie w praniu i myślę, że na tym tylko lewica będzie zyskiwać.
To na sam koniec zacytuję panu słowa guru lewicy Leszka Millera, który dzisiaj w Polskim Radiu dwadzieścia cztery mówił o wyniku lewicy. To jest klęska i to wieloczłonowa, ale nie wywoła ona żadnego poruszenia ani żadnej głębszej analizy. Jak ja znam ludzi, którzy dzisiaj kierują lewicą, to tam nie będzie żadnych refleksji. Będą refleksje czy nie będą?
Leszek Miller jest największym liberałem gospodarczym przebranym w szaty lewicowe, więc akurat na recenzenta działań prospołecznych Leszek Miller nadaje się chyba najsłabiej.
Krzysztof Kukucki, reprezentant Lewicy, kandydat na prezydenta Włocławka, był gościem Polskiego Radia dwadzieścia cztery. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Słowem wszystko.
A na zegarze już za trzynaście minut.